Witam ponownie, Milena Charzyńska. Nasz kolejny gość to Paweł Krutul, wiceprzewodniczący Komisji Obrony Narodowej. E, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, nie bez powodu prezydent Zełenski odwiedził Parlament Europejski właśnie w tym czasie, kiedy jesteśmy no, dosłownie chwilę przed rocznicą wybuchu wojny. Dlaczego akurat ta, taka data? Czy, czy to jest tak, że Ukraina obawia się tych kolejnych działań, jeśli chodzi o rosyjską agresję i ten sprzęt militarny właśnie w tym momencie jest kluczowy do pozyskania?
Znaczy to jest cała trasa prezydenta Zełenskiego. Oczywiście on stara się zapewnić ciągłość dostaw dla armii ukraińskiej, która, żeby mo- mogła skutecznie odpierać ataki, a w przyszłości wypierać wojska Federacji Rosyjskiej ze swego terytorium. Ten sprzęt musi być regularnie dostarczany i równolegle amunicja, bo bez tych dostaw po prostu armia ukraińska nie będzie w stanie odpierać ataków, a mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości wypędzać armię Putina ze swego terytorium.
Jeśli chodzi o, o czołgi, tak, nowoczesne czołgi dla Ukrainy, e, proszę powiedzieć, dlaczego tak długo to trwa? Bo te pierwsze czołgi mają trafić e, prawdopodobnie w przyszłym roku, e, jeśli chodzi o, e, o, o samo dotarcie na Ukrainę, tak? Na razie są deklaracje.
Na początku mieliśmy hasło Leopardy. Nie zapominajmy też, że T siedemdziesiąt dwa Polska jako pierwsza przekazała, który, do których czołgistów ukraińskich nie trzeba było czołgi. Leopardy było, było hasło z przekazania armii ukraińskiej. Problem jest tego rodzaju, że do, tej, do tego po pierwsze musiało być pozwolenie producenta, czyli Niemiec, żeby te czołgi docelowo tam trafiły. To tro, trochę trwało, za długo to trwało. Wiem osobiście, bo byłem w Bachmucie i rozmawiałem z, z żołnierzami, którzy tam walczą i którzy potrzebują tego, tych czołgów, jak lekarstwa, armatohaubic, lotnictwa, myśliwców, do tego, żeby przepędzić armię Putina. I te, ta ciągłość dostaw jest potrzebna. No, troszkę jest to spóźnione, o co najmniej miesiąc te, przekazywanie tych czołgów i trzeba jeszcze odpowiednio przeszkolić czołgistów, żeby w pierwszych, w pierwszych godzinach, w pierwszych dniach nie stracili, nie stracili tego, tego sprzętu, drogocennego sprzętu.
Ukraina też bardzo liczy na samoloty, między innymi na brytyjskie samoloty, ale też Słowacja powiedziała, że przekaże MiG dwadzieścia dziewięć, tylko że też oczekuje w związku z tym jak rekompensaty od innych krajów europejskich. Proszę powiedzieć, czy to jest tak, że niechętnie niektóre kraje będą się dzielić tą flotą powietrzną?
Czym dalej od granicy z Ukrainą, tym ten entuzjazm niestety spada. Tutaj liderem i wiodącym krajem są Stany Zjednoczone, które nadają rytm. Jeżeli Stany Zjednoczone pójdą za przekazaniem w tym przypadku F szesnaście, F szesnaście czy też europejskich produkcji, to, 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 to ta, te sprzęt, ten sprzęt pójdzie. Nie zapominajmy rów, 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 równolegle z tym, że musimy do tego przeszkolić pilotów, bo to są w ogóle zupełnie inne maszyny, do których piloci ukraińscy są przyzwyczajeni i to też nie trwa tydzień, dwa, miesiąc czasu przeszkolenie takich pilotów, bo tak jakby w przypadku czołgów nauczyć się nimi latać, a latać w szyku i atakować i nie stracić tych maszyn, to są dwie różne rzeczy, także to też do tego potrzebny jest czas i tutaj apeluję do, do ministra Błaszczaka, do M O N u, żeby przede wszystkim przekazali migi dwadzieścia dziewięć, których mamy ponad trzydzieści w swoich zasobach, a nie oddawali F szesnaście, które są na tą chwilę najnowocześniejszymi, najnowocześniejszymi samolotami, jakie posiadamy, jakie Polska posiada. Na, na migi dwadzieścia dziewięć piloci ukraińscy z godziny na godzinę są w stanie się przesiąść i prowadzić działania wojenne, co jest bardzo ważne i istotne, że są przeszkoleni i mają ogromne doświadczenia na migach, na migach dwudziestych dziewiątych, których jest około dwustu latających jeszcze na całym świecie. I uważam, że tutaj powinniśmy przede wszystkim lobbować za tymi samolotami, które, do których nie musimy szkolić pilotów ukraińskich, a potrzebny jest czas, bo jak widzimy, Putin zaczął do, do, do nowe uderzenie na, na miejsca, w miejscach, gdzie jest dyslokowana armia ukraińska i zrobi wszystko, żeby do dwudziestego czwartego lutego jak najwięcej tej ziemi zdobyć na rocznicę wywołania tego konfliktu, tej napaści zbrojnej, terrorystycznej napaści, bo nie zapominajmy też, że codziennie bombardowane są osiedla ludzkie, szpitala, szkoły, także tą wojnę i działania Putina można nazwać de facto terrorystycznymi.
Dosłownie chwilę przed rocznicą wybuchu wojny w Ukrainie Polskę odwiedzi prezydent Joe Biden. Jak pan myśli, ta wizyta ma jakiś symboliczny, strategiczny wydźwięk, znaczenie?
Ogromny to ma, ogrom, ogromne to ma znaczenie również dla naszego kraju, który od pierwszych godzin wojny dostarcza sprzęt dla Ukrainy. Potrzebne jest nam wzmocnienie, potrzebna, potrzebna jest jak nam największa ilość wojska natowskiego na naszym terytorium. Nie zapominajmy, że Białoruś stało się de, de facto kolejną republiką Federacji Rosyjskiej. Mamy tam coraz więcej wojsk Putina i musimy mieć tutaj siły nie, nie gorsze niż po tamtej stronie. Niedaleko mamy też, ja reprezentuję województwo podlaskie, Przesmyk Suwalski, obwód kaliningradzki, także to jest bardzo newralgiczne, strategiczne miejsce i możliwe by było, oby nigdy do tego nie doszło, przycięcie dostaw i połączeń lądowych z krajami nadbałtyckimi. Jedyną drogą jest właśnie Przesmyk Suwalski, którego musimy bronić i lobbować za tym, żeby tutaj jak najwięcej wojska natowskiego stacjonowało na tej ziemi dopóty, dopóki nie będziemy mieli uzupełnionego sprzęta i powiększonej i, i wyszkolonej polskiej armii. A to są lata, to są lata, nie zapominajmy, że są to lata.
Jeśli chodzi o tak ważną wizytę w tak um, ważnym czasie, tak, symbolicznym, to czy e, Polska powinna zwrócić e, jakąś szczególną uwagę na jakieś konkretne aspekty w e, bezpieczeństwie, zapewnieniu bezpieczeństwa?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, przede wszystkim musimy lobbować za tym, żeby jak najwięcej wojsk, wojsk natowskich, wojsk amerykańskich, które ma najpotężniejszą armię na świecie, stacjonowało właśnie na naszej ziemi, bo ściągnięcie i wyszkolenie, przeszkolenie naszych żołnierzy i pozyskanie nowych żołnierzy, bo bo ty, tego wojska według ustawy o obronie ojczyzny ma być trzysta tysięcy, to łatwo nie idzie i przeszkolenie tych nowych ludzi, którzy się zgłaszają do wojska, to będzie trwało również latami, żeby byli wartościowi na, po, na polu, polu walki. Oby nigdy do tego nie doszło, ale tak trzeba na to patrzeć. No, oddajemy czołgi, nasze czołgi będą przychodziły sekwencyjnie. Nie zapominajmy też, że mieliśmy mieć nowe czołgi, okazują się, że część będzie używane, tak samo z armatohaubicami, około pięćdziesiąt sztuk jest używane, a nasze kraby zamiast zwiększać produkcję, nic na ten temat więcej nie słyszymy. I przede wszystkim powinniśmy w tym newralgicznym, ale i wydając największe środki w historii od trzydziestu lat na uzbrojenie, przede wszystkim powinniśmy się skupić, żeby te, te środki były przekazywane do naszego przemysłu i dawały miejsca pracy dla naszych, dla naszych obywateli. A to może tylko i wyłącznie zapewnić i kupić nam na to czas, żeby, żeby te linie powstały i więcej tego sprzętu mo- moglibyśmy produkować. To są właśnie rotacyjnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w, dni w roku, żeby stacjonowały tutaj jednostki pancerne, lotnictwo. Ja wiem, że teraz jest to lotnictwo, ale żeby dopóty, dopóki nie pozyskamy odpowiedniej ilości myśliwców, żeby stacjonowali na naszych lotniskach.
Jak pan myśli, czy um, Władimir Putin um, szykuje coś specjalnego na tą rocznicę? Czy mamy się czego obawiać, jeśli chodzi o Europę?
No na pewno, na pewno uderzy czym ma i, i kim ma na pozycje ukraińskie. On się nie liczy z życiem, z życiem żołnierzy swoich, którzy notabene są kilka tygodni wcześniej wcielani, rzucani na front. To jest mięso armatnie. Ja widziałem na żywo, znaczy na żywo z miejsca, gdzie jednostki ukraińskie w Bachmucie operują dronami i, i, i pokazywali mi to, co w tym, w tym momencie oni robią i jaki jest tam, był w tego czasu, bo ja trzy tygodnie temu byłem rozgardiasz na tym froncie. Uważam, że będzie chciał, dla Putina potrzebne jest w Rosji jakieś zwycięstwo, bo opinia publiczna coraz bardziej Do, do, nie wiem, zabiera głos. Ja wiem, że to w Rosji nie jest łatwe, ale coraz więcej mężczyzn nie wraca do domów, po prostu giną na, na froncie ukraińskim i giną, i będzie ich ginęło coraz więcej. Także po, po, pojawia się duże niezadowolenie, w, narasta w, w narodzie Federacji Rosyjskiej, dlatego on potrzebuje za wszelką cenę zwycięstwa. Dlatego musimy nie poprzestawać i dostarczać jak najszybciej i jak najlepiej uzbrajając armię ukraińską w broń i również w broń większego zasięgu. Z tego, co teraz ostatnio słyszymy, Wielka Brytania chce przekazać broń o zasięgu takim, żeby już mogła pokryć cały Krym. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Nie zapominajmy, że na basenie Morza Czarnego jest flota Federacji Rosyjskiej, która może razić całe, całą powierzchnię Ukrainy. Dlatego potrzebujemy takiej broni, która powstrzyma tą flotę właśnie myśliwców, czy też pocisków artyleryjskich, które tę sprawę raz na zawsze by rozwiązały.
Myśli pan, że z pomocą amerykańskiego wywiadu Ukraina jest gotowa na to, co może właśnie wydarzyć się w tą rocznicę?
To jest równolegle, a Ukraina ma informacje z wywiadu amerykańskiego, nie tylko z amerykańskiego, co się dzieje na jej terytorium i w, i w, w okolicach ich granic, ale bez sprzętu same patrzenie nic nie da. Potrzebny jest ciągły, do, ciągła dostawa sprzętu, bo oni mają wielkiego, wielkie hardy do, do walki, za wszelką cenę chcą wypędzić ze, ze swojej ziemi agresora i chcieliby, żeby to już się ta, ta wojna skończyła. Nie zapominajmy, że przez naszą granicę przekroczyło blisko dziesięć milionów obywateli ukraińskich. To jest też olbrzymie wyzwanie humanitarne, czemu społeczeństwo polskie, społeczeństwo polskie sprostało, bo przyjmowali i przyjmują pod swoje dachy w, w zupełnie obce, obce osoby, ale jednak sąsiadom trzeba pomagać i pomagamy.
Czy perspektywa kasandryczna tego, że ta wojna będzie trwać jeszcze przez długi czas, jest realna? No bo e, wydawać by się mogło, że kiedyś te zapasy, jeśli chodzi o e, zarówno e, wojsko, jak i e, sprzęt, ma, mogłyby się wyczerpać. Czy one są niewyczerpane, jeśli chodzi o Rosję?
Jeżeli chodzi o Rosję, rosyjskie fabryki zbrojeniowe pracują na trzy zmiany siedem dni w tygodniu, także produkują ten sprzęt, innego konfliktu nie, nie mają wzdłuż swoich granic. Przede wszystkim lokują ten sprzęt na wojnę z Ukrainą. My, żebyśmy Ukraina się obroniła i wygrała i żeby jak najmniej ludności cywilnej i armii ukraińskiej ginęło, właśnie potrzebne są myśliwce, które mogą z dalszej odległości prowadzić swoje działania, czy też broń, amunicja o dalszym zasięgu niż siedemdziesiąt kilometrów. To pozwoli na, na atakowanie linii do, dostawczych wojska Putina, czy też magazynów, które się z, znajdują powyżej, powyżej stu kilometrów od działań wojennych wzdłuż linii, linii tam, gdzie trwa wojna. Także to by było ogromne wsparcie i mam nadzieję, że tak jak Amerykanie powiedzieli, że już dosta- dostarczą pociski, które mają większy zasięg sto pięćdziesiąt kilometrów, a Brytyjczycy koło trzystu. Także to by było ogromne, ogromne wsparcie.
Tutaj mówił pan o Polsce w kontekście samolotów i tego, żeby nie przekazywać tych najnowszych, tak, przekazać inne. Są jeszcze jakieś inne obszary, gdzie powinniśmy zdywersyfikować tą pomoc dla własnego bezpieczeństwa?
Pani redaktor, to jest ważne, żebyśmy się wzmacniali, bo my ogólnie mamy za mało myśliwców do obrony, do obrony naszego kraju. Nie zapominajmy, że również nasze myśliwce uczestniczą w ochronie nieba krajów nadbałtyckich, czy też naszych południowych sąsiadów, także są bardzo, bardzo eksploatowane. Także utrata dodatkowych, dodatkowych sztuk myśliwców, a w tym przypadku, jak jest głośno powiedziana akcja na F szesnaście, nie wzmocni naszego bezpieczeństwa. Wiadomo, że na tą chwilę mamy w historii chyba Polski jak duże wsparcie lotnisk, myśliwców i obsługi lotniczej na terenie naszego kraju, ale one dzisiaj są, za tydzień, dwa, trzy tygodnie, miesiąc mogą nie być. Musimy liczyć na, na własne zasoby. I dlatego dopóty, dopóki nie ściągniemy większej ilości myśliwców, nie, nie byłbym za tym, żebyśmy oddawali F szesnaście, które są w stu procentach, w stu procentach kompatybilne z myśliwcami, z lotnictwem, z wojskami natowskimi, które brało, brały, biorą i pewnie będą brały ciągle, ciągle w misjach natowskich, a MiGi MiGi dwadzieścia dziewięć są samolotami również, nie, to nie są złe samoloty, tylko nie są modernizowane, bo nie ma do nich po prostu części, bo producentem jest właśnie Federacja Rosyjska, a tutaj piloci ukraińscy są w stanie, tak jak powiedziałem parę minut wcześniej, z godziny na godzinę się do nich przesiąść i prowadzić zmasowany atak na pozycję wojsk Putina.
Jak pan widzi szansę na takie konkretne wzmocnienie tej wschodniej flanki NATO?
Znaczy my, my się dozbrajamy. Ja lobbowałem tutaj za powstaniem Dywizji Podlaskiej i to faktycznie się wydarza, ale to są, pani redaktor, lata do przeszkolenia dodatkowych żołnierzy, do uzyskania, do przeszkolenia i pozyskania czołgów, bo tutaj są zapowiedziane i Abramsy, że będą stacjonowały, i HIMARSy, HIMARSy, armata haubice, ale to jest, to jest czas, dlatego Tutaj ważną rzeczą, żeby zwierzchnik Sił Zbrojnych, prezydent Andrzej Duda, minister obrony Mariusz Błaszczak, M O N i sojusznicy nasi, nasi w NATO, w Unii Europejskiej zapewnili nam bezpieczeństwo dopóty, dopóki nie przeszkolimy i nie wyposażymy naszego wojska. A to jest proces, który trwać będzie latami.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Paweł Krutul, wiceprzewodniczący Komisji Obrony Narodowej, był moim i Państwa gościem. Ja wracam do Państwa za chwilę.
Dziękuję, miłej niedzieli.